Cześć, z tej strony Marcin Nowak.
Michał Gałek.
Chcieliśmy Was zaprosić na kolejny filmik od Dragona. W tym odcinku spotykamy się na łowisku Jagodno. Bardzo ciekawa woda, obfitująca w duże ryby, ciężkie do złowienia. Miałem się przyjemność o tym przekonać, będąc na zawodach komercyjnych z dobrym skutkiem. Drugie miejsce w sektorze, szóste w całych zawodach na 60 kilka osób. Ciekawe ryby, ładne ryby, ale wymagające ryby. Spróbujemy ich dzisiaj połowić przy użyciu zanęt Magnum Feeder, jak również pelecików z serii Magnum Pellet. Oczywiście wszystko dopalimy boosterami, atraktorami płynnymi. W miarę potrzeb pelety też potraktujemy halibutem czy czymś podobnym z serii Dragona, boostery. Michał.
O, ja tu jestem pierwszy raz na tym łowisku, także nie wiem kompletnie, czego się spodziewać. No trochę może będzie loteria. Zobaczymy, jak tu wyjdzie. No i co, Marcin, bierzemy się chyba do roboty.
Ja uważam, że wyjdzie bardzo dobrze. Zrobimy tak, żeby było dobrze. Mamy dobry sprzęt, dobre zanęty, dobre pelety. Nie przynudzamy, do ataku.
A ja w domu zostawiłem te wszystkie takie wielkie przynęty, bo nigdy to mi nie było potrzebne, rozumiesz? Jazior, ale ten to już rzadko, coraz większy.
Nie, to jaź. Ale pięknie. O, o. Ryba się już wypięła w podbieraku. To chyba największy mój dzisiaj. Super.
Uciekł. Piękna rybka, chyba leszcz. Podobne miałem na zawodach, dlatego wydaje mi się, że po walce, że to jest leszczyk. Delikatnie tam mamy wszystko, dlatego jest hol taki dość finezyjny. Chociaż ta wędeczka ma to do siebie, że ona ryb nie gubi. Ja się przekonałem na tych zawodach. 11 ryb zaciętych, 11 wyjętych i to dużych ryb. Przychodzi w taką fajną parabolę, pozwala naprawdę duże ryby doholować i wyjąć. Miejmy nadzieję, że tym razem też się nam uda. No piękna rybka. Na delikatny zestaw. Plecionka 006. Przepon strzałowy 0,23. Haczyk 18. Przepon 14. 12, przepraszam. A ryba zacna. No bardzo, bardzo ładnie chodzi. No coś się pokazuje. Troszeczkę hamulec. Piękny leszcz jest. Taka dwójka, albo lepiej. No to takie mieliśmy na zawodach. Takie wyjmowaliśmy. Niektórzy nie wyjmowali, ale mamy go.
O! Jesteś, koleżko. No, piękny. Piękna sztuka. No, prosimy o więcej.
Rybę teraz na drugiej wędce od razu. <laughs> Po tym okoniu. Zobaczymy, co to będzie. Znowu chciało mi zabrać kija. Kurde, żeby mi tylko nie wszedł, bo tu jakaś zawada płynie. A ryba jest jakaś mniejsza chyba. Nie wiem, czy nie będzie jakaś płotka. O kurde. <laughs> Chyba ja widzę dobrze. Tak. Podobnie. O. Super. O. Pięknie.
Tak, leszcz, piękny. Piękny leszcz. Kolejny do kolekcji. Leszczy z Jagodna. Piękny średniaczek. O, zaprezentuj się ładnie do kamery. I zmykaj do domu, kolego. Zaraz go tu uwolnimy. No, po takie rybki przyjechaliśmy. I takie rybki łowimy.
Ale co to za ryba?
Tak, leszcz tym razem. Udało się. Taka 50 niespełna. Spróbuję go odpiąć. Chyba teraz karpia w tej chwili. Nie wiem, na pewno nie jest to leszcz. Jaź też raczej nie. To jest kawał ryby. Poszedł Marcina stanowisko. Nie wiem, czy rybę uda się wyjąć. Zdjąłem przed chwilą jednego klipsa. O, poszedł całkowicie w lewo gdzieś.
Marcinu, zwinąłbyś mi drugą wędkę?
Oczywiście.
Tak. Spokojniejszy. Ona jest blisko tutaj, to jest fajne.
No i
Ale to nie są żarty, kurde.
no piękna ryba jest.
To jest coś fajnego, no.
To wiesz, że jak go miniesz, to on popłynie w drugą stronę.
Wiem.
Jak no to naturalnie to powiedział, że będzie lekko.
Ręka mnie już boli. Autentycznie, te jazie mnie tak zmęczyły, że nie mam siły chyba na takiego przeciwnika.
To dopiero początek, dawaj, dawaj.
Słyszałem, że ty na siłownię chodzisz.
Tak. Ale nic nie jadłem dziś.
Była pizza, był nawet Marcin nawet tort przywiózł. Z komunii.
Z frezjami.
Z frezjami, no.
Mi cukru starczy już po komunii.
Dobra, dawaj.
Pompuj.
A to na metodę.
Tak,
To jest szansa.
tak, na metodę.
Chcesz, żebym ci go pomógł podbierać, czy sam go podbierzesz?
A zobaczymy, wiesz?
Dobra.
Ale na pewno z twojego podbieraka skorzystam, bo jeszcze wieści były gdzieś haczyły, to...
To ja ci go naszykuję już. Chyba jeszcze nie czas, ale niech będzie przygotowany.
Może i bym prosił <laughs> o pomoc, bo zobaczymy.
To jak tylko tego, to mów. To go
Nie wiem, co to jest. Ja bym wolał, żeby to był amur, bo jeszcze amura nie złowiłem w życiu nigdy. Także. Ale to na pewno. Na pewno.
karpią.
Raczej tak.
I to będzie fajne.
Chyba, że oczywiście.
Amulet sobie tak ustaw, bo on tu będzie odjeżdżał.
Tak, to jest sprawa z tego.
Amur to jakby zobaczył podbierak, to już by był na drugim brzegu.
Zobaczy podbierak. O, no. Tak, więc raczej to jest chyba.
Amur to do brzegu doprowadzisz, jak zobaczy podbierak, to...
Raczej, tak. Strzałówka świeżo zmieniona powinna wytrzymać. O, znowu odjechała. Kurde. Nie wiem jaki, ale nie jest mały na pewno. No troszeczkę ma więcej.
No ładnie. Widać, karp.
O, coś. To jest karp, no. Chyba będzie PB. Jak wyciągnę.
Pomalutku, spokojnie. Dobrze, jest zapięty. Teraz przy brzegu tego musisz wyjąć.
Ale jest gwałtownych ruchów, nie?
Goły jest piękny.
No ta wędka daje radę. Niby do 80 gram, ale oliwiki jeszcze większego karpia.
Jakiś oddacz. To chyba jeszcze chwilę. O kurde. Znowu wyjechała.
Sprzęt nie jest przygotowany na takie olbrzymie, duże ryby. Tylko się szykowaliśmy na rybki takie średnie, a tu taka niespodzianka.
Tak.
No, ale daje radę.
Przyjął. Dobrze, zdążyłem wędkę złapać.
No dobra, ale hamulec przy tym kołowrotku gra, nie? To jest
Gra, tak. Tak, jednak spoko sprzęt jest. Tak.
bardzo czuły. I na klasyka, i na metodę. I małe ryby, i duże ryby, i średnie ryby, wszystko do ogarnięcia.
Tak.
Nie trzeba inwestować Bóg wie ile w sprzęt różnorodny, wystarczy jeden, a dobry i można uniwersalnie używać.
Dokładnie. Jest naprawdę
Dobra, ale właśnie... O,
fajnie.
bardzo ładna ryba.
Make my day, nie? Szamuj. Żeby go wyjąć. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ręka mnie boli.
Zapraszam.
Yes!
O.
O!
Dzięki, Marcin. Chyba moja życiówka karpia będzie. Tak mi się wydaje. Nie wiem, nie będziemy go mierzyć, nie będziemy męczyć ryby. Raczej szybka fota i wypuszczamy. Pięknie jest. Wędka dała radę, kołowrotek dał radę.
Sprzęt wytrzyma.
Tak, sprzęt wytrzymały. Super.
Kończymy na dzisiaj. Krótkie podsumowanie dnia. Bardzo, bardzo dużo ryb. Odpaliliśmy z metody, zaczęliśmy jazie na metodę. Naprawdę przejazie. 20 sztuk, może więcej, no zgubiłem rachubę, nie liczyłem.
Może więcej.
<laughs> Więcej. Odpaliły potem na klasyka leszcze, płocie, no wszystkie rybki, jazie, liny.
Jakieś tam okonie się trafił.
Michał spotkał się z karpiem, niech coś powie na ten temat.
Tak, spotkałem się z karpiem takim około 10 kilo. Taki oto miły przyłów mi się trafił. No, walczyłem z nim, ja wiem, nie wiem, 15 minut gdzieś mniej więcej. No generalnie mnóstwo ryb dzisiaj było, także. I co ciekawe, metoda gdzieś 50 metr, a klasyk bliżej i kompletnie mi ta linia nie odpaliła. Także u mnie tylko metoda dzisiaj zagrała w zasadzie, ale...
U mnie metoda i klasyk porówno w sumie. Dzieliły się te rybki tymi zanętami i peletami. Mamy nadzieję, że się podobało, że zobaczyliście fajne, naturalne łowienie przy użyciu zanęt i peletów Dragona. Dziękujemy i zapraszamy na kolejną produkcję. Miło było.
Cześć.